Hejka bestii, witam Cię w pierwszej części przeglądu trójmiejskich lumpów. Od dłuższego czasu chciałam nagrać tego typu filmik w poszukiwaniu najlepszego second handu w Trójmieście. I na pierwszy ogień będzie lumpeks, w którym o dziwo jeszcze nie byłam, bo zwiedziłam ich naprawdę sporo. A jestem jego bardzo ciekawa, ponieważ mijam go zawsze w drodze na siłownię i zastanawiam się, czy znajdę tam jakieś perełki, ponieważ ten lumpeks ma całkiem dobre opinie na Google, całkiem przyzwoite, a konkretnie ma sto dwadzieścia jeden opinii i cztery przecinek dwa gwiazdki, więc wydaje mi się, że całkiem sporo jak na lumpeks. A konkretnie mowa tutaj o lumpie w Gdyni na Karwinach. Oczywiście namiary na ten lumpeks zostawiam Ci w opisie, w razie gdybyś też chciała go odwiedzić. No i co, dzisiaj lecimy do Ciucholandu.
I tutaj stwierdziłam, że przed wyjściem pokażę Ci jeszcze mój outfit. Tego dnia było naprawdę mega gorąco. Tak wygląda ten Ciucholand i tutaj zrobiłam jeszcze takie zbliżenie na ich system sprzedaży. No i tak wygląda samo wejście. W lumpeksie jest dość przestronnie, mimo że była sobota, to też nie było jakoś bardzo wiele ludzi. I po około dwóch godzinach przeglądania ciuchów wyruszyłam w końcu do przymierzalni i na pierwszy ogień przymierzałam taką czarną spódniczkę, która na wieszaku mi się w sumie podobała, ale jak ją założyłam, to sama nie wiem, jakoś dziwnie leżała. I do tego jeszcze okazało się, że miała dziurę, także naprawdę trzeba uważać. Później rzecz numer dwa, taki cardigan z Marks and Spencer, który ostatecznie wzięłam. I on był w takim żółtym kolorze, bardzo ładnie leżał. E, tutaj spódniczka taka troszkę w stylu hippie, ale jakoś tak nie do końca mi się to podobało i stwierdziłam, że jej nie biorę. No, cena też w sumie nie zachęcała. Następnie przymierzałam białą sukienkę i to była rzecz numer dwa, którą faktycznie wzięłam, bo bardzo ładnie leżała, aczkolwiek nie zauważyłam jej mankamentu, a mianowicie miała plamę i zobaczyłam to dopiero w domu. Kolejna sukienka i ona również bardzo ładnie leżała, nawet jeszcze lepiej niż ta poprzednia. Pięknie opinała całą sylwetkę, ale nie podobała mi się ta falbanka na dole, bo uważam jednak, że te falbanki, chyba baskinki to się nazywa, już są niemodne i jakoś tak psuła mi całą tą sukienkę. Następna sukienka to był jakiś totalny niewypał. W sumie nie wiem, czemu ja ją wzięłam do koszyka, ale na wieszaku wydawała mi się całkiem spoko, ale kiedy ją przymierzyłam, to byłam totalnie na nie. Następna czarna już wyglądała zdecydowanie lepiej i tutaj w sumie nie wiem, czemu jej nie wzięłam, bo mi się bardzo podobała. Ponownie nie podobał mi się najbardziej dół tej sukienki, ale poza tym wyglądała całkiem spoko. I ostatnia już sukienka i tutaj totalne nie, wyglądała jak jakaś ciążowa.
Ja już jestem po mojej lumpeksowej przygodzie, więc nadszedł czas na recenzję tego lumpeksu. No, nie ukrywam, troszkę się rozczarowałam, no bo jednak po ilości tych ocen i całkiem dobrych ocenach spodziewałam się czegoś znacznie, znacznie lepszego. Od razu na wstępie zaznaczę, że byłam w tym lumpeksie w sobotę, a zdaję sobie sprawę też, że soboty mają to do siebie, że może być troszkę gorszy towar, ale po prostu nie miałam innej możliwości, jakby nie miałam czasu w żaden inny dzień, żeby to nagrać w tygodniu. Zresztą ten lumpeks reklamuje się tym, że oni codziennie mają nowy towar, nie wiem czy z soboty również, no ale mimo wszystko Tak się reklamują. No i co? Na końcu zostawię takie ogólne kryteria, jak oceniam poszczególne rzeczy. Zrobimy też taką sobie ocenę całościową, ale najpierw opowiem Ci, jak to wszystko wyglądało i skąd właśnie taka decyzja. Więc jeżeli chodzi o samo takie pierwsze wrażenie, o wygląd tego lumpa, no to było całkiem schludnie. Okej, momentami gdzieś tam widziałam jakiś taki kurz, który gdzieś tam przeleciał. Momentami też widziałam jakieś ubrania, które pospadały, ale generalnie była tam osoba, która cały czas odwieszała te ubrania na miejsce, więc nie było tam jakiegoś większego bałaganu. Ubrania też nie były jakoś mega ciasno poupychane, co jest wielkim plusem, bo ja bardzo nie lubię, kiedy są tak ciasno poupychane, że aż nie dość, że nie da się oglądać tych rzeczy, to jeszcze aż cię bolą ręce od przesuwania tych ubrań. A tutaj było na tyle swobodnie, że można było sobie na luzie przesuwać te ubrania. Na minus były trochę przymierzalnie, bo mimo tego, że były zamykane, to czułam się w nich bardzo niekomfortowo, ponieważ bardzo mało zasłaniały. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale generalnie u nas w Polsce jest coś takiego, że w przymierzalni widać tylko nasze buty. Na przykład w Ameryce, z tego co widziałam, jest już inaczej i przymierzalnia pokazuje cię po prostu, nie wiem, po, po kolana albo nawet wyżej. No i tak samo tutaj też było dość nisko, czyli tak na dobrą sprawę, kiedy by przyszedł jakiś taki wyższy mężczyzna, wyższy w sumie, w sumie wystarczyłoby, żeby miał, nie wiem, z metr osiemdziesiąt pięć, to on prawdopodobnie jakby zajrzał do mojej przymierzalni, to by mnie całą zobaczył tam. Także <laughs> to było mega niekomfortowe i nie ukrywam, że jak się tam przebierałam, to czułam się tak trochę, nie wiem, insecure. <laughs> Ale dobra, pomińmy już wygląd całego sklepu i przejdźmy do najważniejszego, czyli do ubrań, ich jakości, tego jak wyglądały, jak się prezentowały i tak dalej. I dlaczego właściwie się rozczarowałam? Bardzo, ale to bardzo dużo było ubrań, które ja tak brzydko nazywam babcine szmaty. Wie, wiem, <laughs> wiem jak to brzmi, ale dosłownie to są takie ubrania, które no, do niczego się nie nadają. Naprawdę do niczego. Mogłybyśmy je zużyć co najwyżej do, nie wiem, wycierania podłogi. Nie było praktycznie nic, nie wiem, w takim stylu Y dwa K, w stylu lat dziewięćdziesiątych. Po prostu były same takie ubrania, których większość z nas by totalnie nie założyła. I to były już dosłownie takie ubrania, że uważam, że nawet jak usilnie by się je próbowało wystylizować, to one by i tak wyglądały źle. Także było naprawdę bardzo mało ładnych ubrań, na które bym zwróciła uwagę, na których bym co najmniej na kilka sekund zawiesiła oko. No niestety bardzo rzadko się coś takiego zdarzało, a musisz mi wierzyć na słowo, że przejrzałam około osiemdziesiąt procent sklepu. Nie przejrzałam sto procent, bo nie przeglądałam działu dziecięcego, działu męskiego, ale też nie przeglądałam niektórych alejek, ponieważ po prostu nie miałam czasu, bo okazało się, że ten lumpeks był tylko do czternastej. Mimo to, że przejrzałam właśnie tak dużą część sklepu, to naprawdę w moim koszyku wylądowało dość mało ciuchów i brałam też je trochę tak na siłę, w sensie to były ubrania, które mi osobiście nie podobały się na tyle, żeby je sobie kupić.
E, aczkolwiek ja też bardzo często w lumpach, kiedy znajduję coś, co jest nie w moim rozmiarze, albo co jest po prostu ładne, ale nie do końca w moim stylu, e, to bardzo często kupuję te rzeczy i po prostu wystawiam je na Vinted. I właśnie pakowałam te rzeczy do koszyka z myślą o moim Vinted, ponieważ żadna z tych rzeczy nie podobała mi się na tyle, żeby, żebym ja ją założyła po prostu. Dodatkowo są też takie lumpy, w których można znaleźć super perełki, czyli mam tu na myśli jakieś ubrania lepszych marek, które możemy kupić po taniości. E, tutaj czegoś takiego nie było. Dosłownie większa część ubrań to były takie no-name'y. Było też bardzo dużo Primarka, e, było też bardzo dużo o dziwo Shein. W ogóle te ubrania z Shein to już mnie całkowicie szokują, bo wiadomo, że one są normalnie już tanie i po prostu topy na Shein można kupić pewnie po piętnaście dwadzieścia złotych, a one były w takich samych cenach albo nawet większych tam w lumpie, co jest dla mnie w ogóle szokiem i niedowierzaniem. Bo jeżeli już w lumpie są ubrania z Shein, to one powinny być naprawdę za grosze. To zdarzył się jeszcze z takich bardziej znanych marek H and M, zdarzyła się też chyba raz czy dwa razy Zara, ale generalnie nie było nic takiego ponad wyższą półkę niż jakieś sieciówki. Chociaż w sumie kupiłam cardigan Marks and Spencer, ale to chyba też jest sieciówka, tylko po prostu troszkę droższa. Jeżeli chodzi o materiały, to szczerze nie sprawdzałam ich tak bardzo, ponieważ no tak czy siak te ubrania mi się nie podobały, więc nie widziałam większego sensu, żeby sprawdzać, jak one są jakościowo. Dużo rzeczy była też zniszczona, z jakimiś dziurami, skulkowana, brudna, poplamiona. Trzeba bardzo uważać i jeśli jesteś na przykład początkująca w chodzeniu na second handy, to pamiętaj o tym, żeby każdą rzecz bardzo dokładnie przejrzeć z każdej strony, no bo często potem się okazuje, że bierzemy tą rzecz do domu, do takiego światła dziennego i nagle okazuje się, że coś jest uwalone i nie da się tego doprać. Mam wrażenie, że w tych lumpach specjalnie robią takie ciemniejsze światła, żeby nie było tak widać jakichś właśnie tych zabrudzeń i tego typu rzeczy i żeby łatwiej było to przeoczyć. No w każdym razie tutaj było całkiem sporo takich zniszczonych rzeczy. No i to też jest trochę rozczarowujące, kiedy coś Ci się bardzo podoba i chciałabyś to wziąć do przymierzalni, a nagle się okazuje, że tutaj jest jakaś wielka dziura. Najlepsze te zniszczone rzeczy wcale nie mają niższych cen. Skoro właśnie jesteśmy przy cenach, to ceny też były głęboko rozczarowujące. I ja wiem, że ceny wszędzie, wszędzie rosną, ale po prostu to, jak urosły ceny lumpów na przestrzeni, nie wiem, ostatnich dwóch, trzech lat jest naprawdę niesamowite. Tutaj dziewięćdziesiąt procent sklepu to były ceny rzędu od dwudziestu do czterdziestu złotych, co uważam, że jest bardzo, bardzo dużo. Bo musimy też mieć na względzie to, że te rzeczy były właśnie często zniszczone, były jakichś tanich marek, były pewnie ze słabych materiałów, także ubrania totalnie nie były warte tej ceny, bo właśnie rozumiem, gdyby to były naprawdę rzeczy lepszej jakości, gdyby te rzeczy były chociaż ładne, gdyby były jakichś porządniejszych marek, ale to były naprawdę brzydkie ubrania za duże pieniądze i to jest najbardziej rozczarowujące, bo ja w pewnym momencie już miałam coś takiego, że aż mi się nie chce tego oglądać, bo i tak wiem, że pewnie tego nie kupię ze względu na cenę.
Bo jakby nie patrzeć, ja poszłam do tego lumpa z taką świadomością, że ja kupuję rzeczy za maks piętnaście złotych. Ponieważ uważam, że powyżej piętnastu złotych mogłabym dać tylko na takie rzeczy właśnie, które coś sobą reprezentują, czyli albo coś mi się bardzo, bardzo podoba, że wiem, że ja to będę nosić, albo po prostu coś, co jest z lepszego materiału, lepszej marki i tak dalej. Dlatego też, jeśli chodzi o ceny, byłam bardzo rozczarowana. Też tutaj zaznaczę, że sklep jest podzielony tak, że mamy w większości sklepu nowy towar, to jest jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent sklepu i jest też jedna alejka, która jest oznaczona jako minus pięćdziesiąt procent i szczerze tam już najprędzej bym coś kupiła, no bo właśnie tam wychodziły ceny około siedmiu do piętnastu złotych, więc uważam, że to jest jak najbardziej okej. No aczkolwiek wiadomo, na tej promocyjnej alejce ubrania też były o wiele bardziej przebrane. Mimo to udało mi się tam właśnie znaleźć tą białą sukienkę, którą Ci wcześniej pokazywałam. No i tutaj też przy okazji powiem, ile zapłaciłam, bo kupiłam właśnie tą białą sukienkę i kupiłam też ten żółty cardigan z Marks and Spencer. I to mnie kosztowało dwadzieścia trzy złote. I generalnie obie te rzeczy pójdą na sprzedaż na moim Vinted, ponieważ żadna z tych rzeczy nie jest do końca w moim stylu. Jeżeli któraś z tych rzeczy Ci się bardzo podoba, to zapraszam na Vinted. E, dobra, w ogóle wiem, że mega chaotycznie mówię, ale mam tutaj notatki, e, takie moje spostrzeżenia. E, I to, co też zauważyłam, to, że lumpeks był fajnie przestronny, nie było za bardzo ścisku, co jest też również na plus. E, na plus jest też to, że mimo że byłam w sobotę, to nie było tłumów, dało się na spokojnie wejść do przymierzalni, e, dało się na spokojnie e, przeglądać te rzeczy właśnie bez jakiegoś przepychania się zbędnego. Obsługa również była miła, nie mam nic do zarzucenia, bo odpowiedzieli na dzień dobry, odpowiedzieli na do widzenia, więc to też jest coś, na co ja zwracam bardzo uwagę. Wiadomo, kultura jakaś osobista jest jak <laughs> najbardziej na plusie. No i co? Myślę, że tak omówiłam wszystkie najważniejsze aspekty, więc przejdziemy sobie do oceny tego lumpeksu. Wymyśliłam sobie sześć takich kryteriów, na podstawie których będę oceniać te lumpeksy i na końcu policzymy sobie średnią i wyliczymy sumę, która będzie taką ostateczną oceną lumpeksu. Więc pierwsze kryterium to obsługa i tutaj dałabym cztery i pół na pięć gwiazdek, ponieważ uważam, że obsługa była bardzo spoko, aczkolwiek wiadomo, mogłoby być jeszcze troszeczkę lepiej, więc odejmuję takie mini, mini pół punkcika za to, ale generalnie było bardzo spoko, co jest ważne w lumpeksach, bo w lumpeksach bardzo często obsługa jest do bani. Kryterium numer dwa to jest jakość ubrań. I tutaj bardziej mi nie chodzi tyle o materiały, co chodzi mi o to, czy ubrania są w dużej ilości zniszczone, czy właśnie nie są jakieś brudne, czy nie mają żadnych plam, czy nie mają dziur i tym podobne rzeczy. No i tutaj dałabym ocenę trzy, ponieważ było sporo takich rzeczy, no ale wiadomo, przeważała ilość rzeczy, która zniszczona nie była. Uważam, że mogło być gorzej, więc trzy myślę, że jest taką sprawiedliwą oceną. Kategoria numer trzy to jest szansa na znalezienie perełki. I tutaj w sumie mam na myśli po prostu To, jak te ubrania prezentują się wizualnie, właśnie to, jakich są marek, jaka jest szansa na znalezienie takiej perełki, którą pochwalisz się znajomym, że kupiłaś to za dziesięć złotych. No i tutaj uważam, że szansa na znalezienie takiej perełki to dwa. Bo tak jak mówię, nie było za bardzo e, ubrań jakichś lepszych marek, nie było też jakichś takich ubrań, które byłyby naprawdę wow, że ja bym po prostu stanęła jak wryta i stwierdziła, biorę to z miejsca. Kolejna kategoria to ceny. I tutaj, tak jak wspominałam, ceny moim zdaniem bardzo przesadzone, opłacało się jedynie kupować na tych promocjach minus pięćdziesiąt procent. Tutaj również ocena dwa. Wygląd sklepu to jest kolejna kategoria i tutaj daję trzy i pół. Wiem, że to nie jest aż tak ważne kryterium, ale jeżeli ten lumpeks na przykład obroniłby się innymi rzeczami, na przykład jakością tych ubrań, czy szansą właśnie na znalezienie perełki, to myślę, że tutaj wygląd sklepu nie robiłby aż takiej większej różnicy. No ale w momencie, kiedy ten sklep nie ma do zaoferowania czegoś w kwestii tych ubrań, no to uważam, że też się patrzy właśnie na całokształt. I tutaj, tak jak mówię, gdzieniegdzie zobaczyłam jakiś tam kurz. Mi to jakoś tak bardzo nie przeszkadza jako klientowi, bo zdaję sobie sprawę, że to jest tylko lumpeks. Ale wiadomo, są różni ludzie i myślę, że to kryterium też warto uwzględnić. No i mi najbardziej szczerze y, przeszkadzały te przymierzalnie, w których ja po prostu czułam się niekomfortowo. I ostatnia kategoria to jest wygląd ubrań, czyli po prostu to, jak prezentowały się wizualnie, czyli czy po prostu były ładne, czy nie. Zdaję sobie sprawę, że ta kategoria jest taka troszkę subiektywna, bo wiem, że każdy ma inny styl, ale ja naprawdę patrzyłam w taki szeroki sposób, nie tylko na ubrania, które właśnie ja bym założyła, takie w moim stylu, ale ogólnie ubrania, które uważam, że mogą się dobrze prezentować, nawet jeżeli mi się osobiście nie podobają, to że są to ubrania, które na przykład wiem, że ktoś by nosił. Więc patrzyłam, starałam się być jak najbardziej obiektywna pod tym względem i mimo wszystko niestety tutaj dwa, ponieważ te ubrania nie były zbyt ładne i tak jak mówię, ciężko było włożyć coś do koszyka. No i co, przechodząc już do podsumowania, lumpeks Ciucholand zyskał dwadzieścia punktów, więc dzieląc to na nasze wszystkie kategorie, wychodzi nam w zaokrągleniu ocena trzy, która uważam, że jest jak najbardziej adekwatna do tego, z jaką opinią wyszłam z tego lumpeksu. W Trójmieście trafiałam na zdecydowanie lepsze lumpy i mam nadzieję, że będę miała okazję do tego, żeby Ci je tutaj pokazać. Daj mi proszę znać, jak Ci się podobał ten filmik, ponieważ chciałabym z tego zrobić właśnie serię i faktycznie nagrać o wiele więcej przeglądów lumpeksów w Trójmieście, właśnie w poszukiwaniu tego najlepszego. Więc daj mi znać, czy jesteś zainteresowana tą serią, czy będziesz ją oglądać. I możesz też pisać, jeżeli jesteś z Trójmiasta, jaki lumpeks odwiedzić następny. Także ja Ci bardzo dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że zostawisz coś po sobie, będzie mi wtedy bardzo miło. No i co, widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale, także zasubskrybuj mnie, żeby go nie przegapić. Pa!